Mocarny zwiastun trzeciego sezonu Anarchii SMP, wiele nowych twórców i kompletnie nowy format, więc dziś wszystko o tym, co wiemy. Już na wstępie trzeba powiedzieć, że jest naprawdę nowa i to tak dosłownie. Ale to dlaczego i o co chodzi w późniejszej części tematu sobie powiemy. Bo najpierw zaktualizujemy sobie kwestię leaków, tym razem również na TikToku Cliffiego, gdzie pokazał on nam listę uczestników nowego sezonu. Jest to oczywiście nasz leaker kochany z TikToka. Jak sami widzieliście, mamy tam między innymi oczywiście Sagiego, Dexiego, Polu, Pitaya, Dranhisa, Esa, co tutaj zdecydowanie zaskoczyło, Fomiego, Hozota, Mantisa, Jam jest Jakuba, Naomi, znowu Pola, to prawdopodobnie jakaś pomyłka, Blukara, a także jeszcze na dole ukrywa nam się chyba Assassinek, z tego co można wywnioskować po ksywce i po literkach, które tam widzimy, więc naprawdę dużo, bardzo dużo uczestników i jeszcze dużo dosyć nowych. Na kanale Sagiego pojawił się trailer nowego sezonu, który uświadamia nas w fakcie, że Anarchy SMP naprawdę może nas bardzo zaskoczyć, szczególnie pod kątem nowości, ale także jeszcze pod kątem uczestników, bo będzie ich jeszcze więcej. No i nie będzie to wyglądać tak, jak dotychczas to mieliśmy na YouTubie. Generalnie w dalszej kolejności widzimy naprawdę ciekawą animację, która także ukazuje nam jakiś ułamek przygody, gdzie Sagi trafia do innego świata wraz z właśnie wszystkimi uczestnikami i już na starcie zaczynają walczyć ze sobą, lecz klucz w tym, czy aby na pewno ta sama lista z TikToka Cliffiego jest prawdziwa i jakby no zgadza się z tym, co widzimy na trailerze. No i tutaj śmiało mogę wam powiedzieć, że tak, no na trailerze widzimy rendery twórców dokładnie z tego leaku, a nawet co ciekawe, oprócz osób na tej liście widzimy tam właśnie Cliffiego, czyli naszego leakera całego sezonu, także Szarego, co ciekawe, Trumpka, który już wcześniej był na Anarchii, Utopika, a no i Felta, bo go chyba też nie było na tej liście z leaku, a już na trailerze był. Generalnie był również na liście Assassinek, jednak w trailerze go nie wyłapałem, a cały film z newsów jest już na moim kanale, więc zostaw suba i oglądaj ten, a także wiele innych ciekawych tematów.